Jebać policję! Trzech bardzo mądrych ludzi.
Uważaj, kochanie, uważaj, bo pan cię nagra i będzie problem. No gdzie? Przepraszamy.
Łabędzie i kaczki mogą.
Tak.
Co ty mówisz? A ja tak ja такой злой был, на тебя, ну типа, я, ну, блядь, где ты был, был?
Elektryk? Tak. Rano były ujemne temperatury. Teraz się zrobiło bardzo ciepło. Myślę, że powyżej jedenastu, może dwunastu stopni Celsjusza. Rękawice mam ściągnięte. <laughs> Pochylam ten kask, bo nie wiem, czy to widać, bo mam przestawiony telefon. No ale w każdym razie nie potrzebuję rękawic, bo jest naprawdę ciepło. Piękna pogoda, ani chmurki nie ma. Na mieście przejeżdżałem trochę. Kurczę, znowu muszę tutaj coś poprawić. O, tu mi się widać, nie będzie chyba widać. Tutaj ten czujnik hamowania jest tylko na jednej tetrytce. Mnie się po prostu przestawia, zobaczymy. O, działa. No i trochę tych rowerzystów na mieście jest. Trochę ludzi na hulajnogach się wypuściło. A myślę, jeszcze kwestia może tydzień, maksymalnie dwa i ludzie zaczną jeździć. Przede mną też tam jakaś parka jedzie. Minąłem w takim czasie takie ze trzy, może cztery pary rowerzystów. Koniecznie muszę kupić sobie nowy dzwonek, bo tu mam taki niby elektroniczny, ale po prostu zdechł. Jednak takie najprostsze rozwiązania zawsze są najlepsze. A skoro już jestem, to sobie odwiedzę pałac rodu von Puttkamer. To tacy okoliczni magnaci, można powiedzieć, niemieccy. No nie magnaci, magnaci to byli raczej polscy, to byli grafowie. No widzę, że tu już nie byłem, nie wiem, ze trzydzieści parę lat temu, może ostatni raz. To wyglądało wszystko mniej więcej jak ta wieżyczka, takie zaniedbane. Choć jakoś jeszcze to się trzyma, ale już tu elewacja widzę, że ładnie jest zrobiona. Pamiętam te cisy. Chyba bardzo długo te drzewa rosną, bo minęło, mówię, trzydzieści parę lat, a takie same są, jakie były.
Nie wiem, czy to jest... O, widzicie? A tu z przodu to już tak byle jak. Znaczy, zależy z której strony z przodu. Generalnie to był front kiedyś. A tamto odnowione to tył. Nie wiem, czy tędy przejadę. Chyba tak. O, tu jakaś wystawka zrobiona. Jak Ruscy wkroczyli na te tereny, no to właściciela tego pałacu, no pałacu, w sumie pałacu i tutaj okolicznych włości, bo to te ziemie wszystkie do niego należały, yy, od razu zastrzelili, jak to po, po rusku. Oni to tak od wieków stosują taką metodę. Mieszkańców się spytali, kto tu, kto tu rządzi, czyje to jest. No wskazali tego właściciela. Ruski oficer podszedł i go zastrzelił. Tak to oni robili. A, a tu w tym miejscu, dobrze patrzę, dobrze. Tu w tym miejscu, między tą halą po lewej, a tutaj tym budynkiem po prawej, stała taka stodoła, jak to się mówi, polna. I też tu Ruscy, już kiedyś w jakimś filmie wspominałem, leczyli swoją armię od syfilisu, czyli od choroby wenerycznej. Oficer za, zarządził zbiórkę, stanęli w szeregu, podał komendę portki w dół, poleciały portki w dół, przeszedł się, no i palcem ty, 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 nie wiem ilu tam było, bo nie byłem świadkiem, tylko znam to z relacji tych, no już w sumie nieżyjących ludzi. Wystąp. No i wystąpili. Za tą stodołę ich tam zabrano i z pepeszki ich wyleczono skutecznie. W parę sekund. Zobaczcie, na jakim wysokim poziomie mieli medycynę już w tamtych czasach. A jakiś mecz ligowy. Liga wiejska. Tą górkę widzicie? Dobry. No trzeba by było zaatakować chyba, nie? A, idzie jak przecinak, jak to mówię. I z górki. No i jestem na swojej wiosce. A te lepsiejsze boisko puste, chyba oszczędzają na sezon. Kolektory grzeją? Grzeją, muszą grzać. Słońce jest, to i muszą grzać.
Dobra, rumaka wyłączymy. O kurczę. Centralny zamek wyciągnięty. Trzeba będzie sobie w inny sposób poradzić. Da rady? Nie da rady. Może tym. O kurczę, nie da rady. Dobra. Pójdę naokoło, się poświęcę. Widzicie, to jest najlepszy, najlepszy zamek. O. Dobra, kask można ściągnąć. I zobaczymy, ile mi tam... No, nie zobaczę, bo zamknięte. Nie wiem, po co żonka zawsze to zamyka tak. O, i drzwi zamknięte. Może mnie wpuścić nie chce. Gdzie ona tam jest? Kurczę, nic nie widzę. No, śpi. O, piesek nie śpi, tylko czuwa, no.
No łyżeczka.
A myślałem, że mnie nie, nie chcesz wpuścić do domu. Co? No bo tak szybko jechałem, że nie zdążyłem zadzwonić. No chodź, Łatka, chodź. Chodź. Dobra, idziemy, zobaczymy, jak tam woda się nagrzała. No, czterdzieści, czterdzieści osiem stopni. Chyba się małżonka chrapała. A która to godzina? Którą tu mamy? Kurczę, w świetle ta nic tu nie widzę. Ajajajajaj.
trzynasta czterdzieści siedem. O, to jeszcze spokojnie. pięćdziesiąt parę do pięćdziesięciu dobije jak nic. Dobra, rower trzeba schować. Podłączyć go pod koryto, dystrybutor, czy jak to woli, do sieci. I po ciężkiej pracy trzeba trochę odpocząć. W końcu to niedziela. Jeszcze zapomniałem o zapowiedzi jutrzejszego filmu. Jutro mam wolne, więc pojadę do miasta, kupię olej, filtr oleju, olej silnikowy oczywiście, ale kupię też olej przekładniowy do skrzyni biegów, choć niektórzy twierdzą, że tego nie trzeba wymieniać. Ja jestem innego zdania. Olej przekładniowy, olej silnikowy, filtr oleju, filtr powietrza, uszczelkę pod pokrywę zaworów. No i chyba, chyba to wszystko. No i postaram się nagrać, jak to wymieniam. A, zapomniałem jeszcze płukankę kupię. Kupię płukankę. Wiem, że jest wielu przeciwników tej metody, ale ja przepłukam, gdyż nie wiem, jakie tutaj dziadostwo było wlane. A zamierzam wlać olej w pełni syntetyczny pięć W czterdzieści, taki jak zalecany jest do tego silnika, więc sobie od razu go przepłukam. Zainteresowanych zapraszam. Cześć.